Deichmann, znowu to robisz, szanowny panie Pał Pał.
Mam ją na DS, pisze mi hej, ale ja chcę cash, nie serce jej. Ona chce love, ja chcę play. Mówię jej, next day. Mam ją na DS, pisze mi hej, ale ja chcę cash, nie serce jej. Ona chce love, ja chcę play. Mówię jej, next day. Lubi, jak chodzę w Nike, lubi, jak płacę. Lubię, jak duży gwiazd dają na tacę. Ona mi chciała dać, ale już jadę. Dziwnym faktem mówi na mnie raper. Jestem twoim przyszłym ex, chciałaś love story, sorry, not sorry. Wystawiłem ogłoszenie, że zrobię wszystkie twoje byłe. Za ile? Za chwilę. Jak będzie stawiać opór, to dopłacisz za godzinę. Ale nie będzie, bo Hubert to fucker. Zjem ją.
Perły nie.
Ej, a zauważyłeś, że koksy ani refy, ani perły, ani koksy, ani refy?
Ej, bez hitu, ej, bez hitu, no. Ej, bez hitu.
Mam ją na DS, pisze mi hej, ale ja chcę cash, nie serce jej. Ona chce love, ja chcę play. Mówię jej, next day. Mam ją na DS, pisze mi hej, ale ja chcę cash, nie serce jej. Ona chce love, ja chcę play. Mówię jej, next day. Cops szukają po mieście mojej głowy. Szkoda, że na mieście nie znajdą mojej głowy. <laughs> Hehehe. Yeah. Moje wszystkie byłe to influencerki, bogate doświadczenia.
Czuję, że wpierdol dostaniesz.
Pierdol, to ty, chłopie, dostajesz, kiedy stary wraca do domu.
No zamknij pizdę, cwelu jebane, kiedy stary wraca do domu, to matka chowa się za lodówką, dziwka jebana, bo boi się wpierdolu.
Nie, nie, żartuję.